Nie ma bowiem nic skrytego, co by nie miało być ujawnione, ani nic tajemnego, co by nie było poznane i na jaw nie wyszło. Kiedy czytam te słowa, przed oczy staje mi Carlo Acutis i ta informacja o tym, że w zasadzie wszystko po jego śmierci zostało dokładnie sprawdzone w procesie beatyfikacyjnym, także jego komputer od góry do dołu został prześwietlony. I myślę sobie, jak bardzo dobrym i czystym był ten człowiek, wykorzystując także i te osiągnięcia techniki do dobra, do ewangelizacji. Co by było, gdyby tak dzisiaj te wszystkie nasze media, te wszystkie nasze elektroniczne sprzęty przeglądnąć, upublicznić? Z Bogiem, do jutra.